Cześć wszystkim, tu WoWNiedzwiadek. Witam was w siódmej już części mojego Let's Playa z gry The Elder Scrolls trzy Morrowind. Dzisiaj znów będziemy bawić się w grzybiarzy i znajdziemy kwiatki dla Ajiri. Luminous Russula to jest chyba kolejny ten grzyb, którego potrzebowaliśmy. Mamy już... Co my mamy? Luminous Russula mamy, mamy to. To już jest jeden. Happia Fascia to jest drugi. I ten Bangles Bane to jest trzeci. Czego jeszcze potrzebujemy? Hmm. Violet Coprinus to jest chyba... Nie wiem, czy to nie jest jeden z tych, z tych właśnie takich niebieskich małych grzybków. Zaraz się przekonamy. Jeżeli tak, to się szybko wrócimy do Balmory. Tak, to jest Violet Coprinus. No to czyli mamy, mamy już wszystko. Przy okazji sobie pozbieram jeszcze tego. I się wracamy. Teraz chyba nam da zadanie z, mm, z klejnotem duszy, żeby jednej tam osobie z Gildii Magów właśnie podrzucić fałszywy klejnot duszy. O, to się powoli pniemy w hierarchii. Po tym odcinku, między odcinkami podejrzewam, że troszkę powbijam sobie umiejętności w taki sposób, że y, będę y, obok łóżka gdzieś w kącie używał magii, y, na, na przykład destrukcji, a potem będę spał w łóżku, będzie mi się regenerować mana i z... kolejny raz aż sobie nie wbiję kilku leveli. I do Balmory. Przy okazji muszę mm, jedno zaklęcie zdobyć właśnie z Gildii Magów. Yy, w polskiej wersji się chyba nazywał oznaczenie, że jak się tego używa, to się yy, oznacza na mapie jakieś miejsce i wtedy jak się użyje tam jakiegoś drugiego yy, czaru, to wtedy automatycznie ci tam przenosi. O, klatkuje coś. Ale mam, mam nadzieję, że to za chwilę minie. No wciąż niestety. Klatkuje i to ostro. Poczekajcie. Zobaczę, czy mam na pewno wszystkie programy wyłączone. No oczywiście, że nie. Miałem powłączane jakieś tam pierdylie różnych aplikacji. Dobra. Teraz musimy iść tutaj, do Ajiry znowu.
Chyba silenie się na używanie różnych głosów do różnych postaci nie ma sensu, bo się strasznie przy tym jąkam i próbuję tłumaczyć, więc tylko po prostu będę mówił wam, o co, o co w tym chodzi, a nie będę tłumaczył słowo w słowo.
Yes, I.
No, akrobatyka mi wzrosła świetnie.
How a tourist.
Co się dzieje? Zablokowałem się tutaj? Fajnie. Ehm. Cześć, Ajira.
What Khajiit do for you?
Pyta się nas, czy mamy te grzyby. Tak, mamy. Czy masz wszystkie grzyby? Tak, tutaj są. Tak, to są dobre próbki. Teraz może na, yy, napisać, że żeby być, żeby właśnie awansować w tej gildii yy, i zrobi yy, i Ajira zrobi dla ciebie yy, miksturki. Ajira nie jest jeszcze wielkim alchemikiem, ale Ajira myśli, że możesz ich, ich używać. I dostaliśmy yy, słabe uzdrowienie. Okej, masz jeszcze jakieś duties? Mate. Jakiś zakład z, Gal z Galbedir. Mm. Ajira miała zakład z Galbedir, że Ajira będzie e, właśnie w, w wyższym stopniu magiem e, przed Galbedir i teraz Ajira musi e, studiować te grzyby i napisać sprawozdanie, a Ajira chce, żebyś dał, żebyś dała um, Galbedir um, klejnot duszy. Nieprawdziwy. Ajira ma, ma dla ciebie fałszywy klejnot duszy, weź to i włóż do um, biurka Galbedir. Galbedir będzie schodzić na dół, żeby porozmawiać z Mara Dane, a więc nikt cię nie zobaczy. Okej. A co? Dostałem już to, tego fake soul gem? Tak. No to możemy iść. Ty jesteś Galbedir? Nie, ty jest Estri ktoś tam.
How interesting. A tourist.
Ty jesteś Galbedir i właśnie schodzisz na dół.
What is this about?
Okej. Teraz mamy troszkę czasu. Tylko gdzie jest... To jest to biurko. Galbedir's desk. Dobra. Nie, nie będziemy jej okradać. Kolejna książka poprzez lewą stronę chyba mówi o powstaniu właśnie Gildii Magów. Okej.
Już zrobione. Szybki quest całkiem.
I suppose I could speak a moment or two.
Mhm, a tak w ogóle muszę sobie kupić zbroję ciężką, bo kupiłem średnią, a przecież mam w umiejętnościach ciężką zbroję. Nie ty. Ajira.
Out. Thank you.
Tak. Ajira ci dziękuję. Okej. Teraz musi studiować yy, lokalne kwiatki. No, teraz będziemy zbierać kwiatki. Juhu. Yy, można je znaleźć yy, przy jeziorze Amaya, ale mi się wydaje, że troszkę ich mam już. Yy, a dodatkowo można ich, je kupić u handlarzy jakiś. Yy, Gold Canet, Willow Antler and Heater. Poda Flower też? Nie. Czyli tak. Mm. Willow Antler chyba, tak? No to już mamy dwa. No to mamy dwa. Potrzebujemy jeszcze Gold Canet i Stone Flower Petals. Czyli chyba płatki em, kamienistego kwiata, kamiennego kwiata i złoty kanet. Nie wiem, co to znaczy kanet po angielsku niestety.
Anything
Zawsze się znajdzie słówko, które, yy, którego się nie zna i nie da się przetłumaczyć.
So what I say?
Yy, w tym, w opisie filmiku pewnie wam wrzucę, co to znaczy.
I've heard a lot about
Um, Okej. To teraz podobno to też w tych skrzyniach można gdzieś poznajdować. Tylko że mnie nikt nie zaatakował teraz. Eee, u tego sprzedawcy. On sprzedaje wszystko, to może też właśnie będę miał to. Urawira. Khajiit has no words for you. Okej, co ty masz tutaj? Z tych kwiatków wszystkich. Gold Canet. No, tego potrzebuję. Jeden. I ten kamienny kwiat. Masz takie coś?
Chyba nie ma. Tutaj będzie lepiej widać. O, masz. Też jeden. Troszkę obniżę cenę. No to podwyższę na ciebie. Dobra. Troszkę żeśmy zaoszczędzili. E, Okej. Mamy już chyba wszystkie kwiatki, tak? Jeszcze, jeszcze się upewnię. E, kanet mamy, to jest jeden. E, Heater to jest drugi. Willow Anty to jest trzeci. A, ja, ja, ja kupiłem dwa gold kanet i kupiłem tylko Stoneflower. No. Brawo, Patryk, brawo. Yy, ale okej. Jak on się dokładnie nazywał? Nie mogę teraz sprawdzić. Nie jestem pewien, ale chyba trzeba będzie kupić tą miskę w przyszłości. Albo tą, nie jestem pewien. Też właśnie dla, dla Ariji. No kurde. Nie ma tutaj tego. Jak to się nazywa? Płat kamiennego kwiatu. Że tu masz coś takiego. Nie. A tu? Mięso z psa, o Jezus. Chyba że z tych niks psów. Hmm. Coś muszę wywalić. Dobra, idziemy dalej. Kłamek. Nie powinienem zbierać wszystkiego po drodze. Te... Czyli przeszukujemy wszelkie urny, jakieś kosze i w ogóle wszystkich ludzi tutaj naokoło.
A ty kim jesteś? Nie. Ty nic nie sprzedajesz.
This
Lucky Lockup, ale... No nie wiem, czy będziesz to sprzedawać. Hmm. Coś migało być dziwnie. Czuna. Nie masz nic ciekawego, ty też nie, nie możesz sprzedawać. Tutaj ta osoba może. Tak, może coś. Ale ty możesz tylko wytrychy. Czemu tak, tak dziwnie tutaj światło? O Jezus. Coś się chyba zepsuło. Hmm. Troszkę dziwne. Niestety. Dobra, w tej... Spróbuję poczekać. To jest godzina piąta. To poczekamy tak z piętnaście godzin. I zobaczymy. No i wciąż jest czajne wszystko. Dobra, kończymy odcinek. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Spróbuję ten właśnie problem jakoś naprawić albo coś. Nie mam pojęcia, co się stało, ale okej.